Moi kochani, moi drodzy rodacy, Polki, Polacy, jak ja z głębi serca cieszę się z tego, że dzisiaj tutaj ze mną jesteście, że jesteście z prezydentem Polski i będziecie ze mną, w co głęboko wierzę, przez pięć najbliższych lat, bo będę waszym głosem.
Brawo, Karol!
Ale wiem też, że tak wielu z was było ze mną w czasie całej kampanii wyborczej, bo widzę wasze twarze, widzę flagi, widzę Słupsk, Płońsk, widzę Kołobrzeg, widzę Biskupiec, widzę was wszystkich z całej Polski. Byliście ze mną przez ostatnie sześć, a może nawet osiem miesięcy. Dlatego chciałbym, żebyśmy sobie wszyscy uzmysłowili, że to i ten dzisiejszy dzień to nasze wspólne zwycięstwo. To zwycięstwo Polski wolnej, suwerennej, niepodległej, Polski ze swoimi ambicjami. I do tego zwycięstwa wy mnie nieśliście i dziękuję za to. Moi kochani, to co wydarzyło się pierwszego czerwca jest oczywiście w swojej istocie piękną lekcją wolności, którą nasz naród niesie w sercu i którą niesiemy w naszej genetyce, w naszym narodowym genotypie. Tak, to piękna lekcja wolności, w której wszyscy, miliony Polaków uczestniczyło. Mówiąc, że nie damy sobie wybierać prezydenta z